Jest.
No teraz nagle mam.
No bo czy Szymon nie może grać w wersji o byciu, w której ktoś jest serem?
Nie, fuck, zaraz zobaczymy po prostu
Wypierdalamy.
Szymon, cześć, dawaj, lecimy.
tego.
Weź, Dawidku, pamiętaj, oni się sojuszują tu jak zjeby jakieś.
Weź zaraz po prostu weźmiemy... Ja bym wyszedł i po prostu dajcie mi spróbować
Kurwa.
Drugi!
zahostować. Może zadziała.
A to nie...
Nie, ale po co ktoś ma być serem? To bez sensu.
Zajebiste.
Czy mógłbyś mnie kurwa puścić?
Leczę, kurwa!
Mogę się wpuścić.
Czekaj, Dawidku, to trzeba tryhardować, a nie. No.
Dobrze, Szymon, trzeba repać Tomka na ten.
No właśnie dlatego to robię. Cześć, Tomek.
Dawidku, ser jest twój!
Nała!
Ej, bo ja nie
O kurwa! Wracaj tu!
wiem, czy Dawidek ogólnie zna zasady i wie, jak podnieść ser. <laughs> To może...
Jak podnieść ser? <laughs> Jak podnieść ser?
Lewym.
Lewym.
Puszczaj mnie, kurwa!
Ej, czemu ty, Dawidek, jest kobitką?
Rzut Tomkiem! Za 3!
Nie?
Ser się spalił.
Topiony.
No nie da się! Co wy cheatujecie tak tą grę?
Ciebie? Nie mogę.
Dobra, Szymon, dawaj, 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 napędzamy się.
Dobra, Dawidku, musimy ich ogólnie gonić, bo oni są cheaterami.
Dawaj, dawaj, rzut, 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 rzut!
Którym tu się w końcu to łapało, no? <laughs>
Ja nie wiem!
Podciąłem go, podciąłem go, jest dobrze.
Chyba lewym. Wydaje mi się, że lewym myszki. Kurwa, ale widziałem, jak w Dawidka ktoś wpierdolił.
Dawaj, Szymon, dawaj, dawaj, dawaj. Kurwa.
Leć!
Leć! Kurwa.
Tak!
O, dobrze, tylko Tomek bez punktu, dobrze.
Nie. Kurwa, znów z tym pasztetem. Dobra, nie, teraz full kontrola.
Leć, Dawidku, leć! Eś?
Nice, Szymon, nice, nice.
Chodź tu, kurwo.
Cześć, Dawidku, lecimy.
Chodź.
No chodź tu, kurwa.
<laughs> Chodź, kurwa, na solo.
No,
O kurwa.
no, no, czekaj, kurwa, spadłem.
Dobra, jeszcze kurwa wygra to pewnie, nie?
Kurwa! Lód jebany!
Nie!
Nie no,
Dobrze!
Znowu się ślizgnąłem.
kurwa. Dobra, drugiego teraz na solo bierzemy. Chodź tu, O nie.
Jak tam twoje solo, paszteciarzu?
Cześć, mnie szmata!
Także kurwa spierdoliłeś mi.
Eś?
Czemu ty tak latasz? Ty Adam Małysz z siebie jest.
No.
Puść to, kurwa, boję.
Nie mam punkta.
Tomek na razie bez punktów.
Szymon, no nie o nagrobek, nie o kurwa. A, chodź, niosę cię, kurwa, idziemy tam.
Pomogę.
Ej, bo tu ser jest.
A jest.
Nie! Tomek, wypierdalaj.
Ja pierdolę.
Nienawidzę tej gry. Ta gra mnie hejtuje bez żadnego jakby przyczyny.
Kurwa!
<laughs>
<laughs> Kurwa. Ojciec poleciał! No przecież ja mam ser.
102 metry poleciałem.
Dzięki, Tomeczku.
Kurwa, 102 metry, Adam Małysz zajebał.
Kurwa!
Czemu wy się umiecie jakoś zatrzymywać w tej grze, kurwa, czy co?
No mi się udało.
Bo jak mną pizgnęło daleko, to już by pizgnęło daleko. No.
Tomek, masz. Ło!
No, kurwa! Przecież... Ta gra mnie nienawidzi.
Tomek 0 punktów, tak.
Kurwa, jakim prawem? Przecież to jest tak losowa gra. Czy ja dalej coś klikam?
Ała! Ała!
Losowo jesteś chujowy.
O, patrz, Dawid, dobrze.
Łatwo!
Ja pierdolę, nie. A ten ma 9 w ogóle, on jest największym oszustem. Łapać go, kurwo, chodź tu. No nie.
Ja trzymam Szymona, to jest ważniejsze dla mnie.
Ja nawet kurwa was złapać dobrze nie potrafię. Może ja nawet...
Ja trzymam Szymona za rączkę, to jest ważniejsze.
No kurwa ma koronę.
Korona!
Jakim śmieciowym prawem?
Jak zdobyłeś po koronę?
No na 10 punktów.
10 punktów.
Ej, ale... Ja mam kurwa pytanie, to którym się łapie ten ser w końcu?
O nie!
Lewym.
Lewym.
Dobrze.
Lewym, czyli dobrze klikam. Czyli tak, o, będę trzymał Szymona.
O.
Tak. Ja trzymam Dawida na przykład.
Zostaw moją dupę!
No i...
O! Dobrze, Dawid, dobrze!
O tak, wszyscy lecimy!
Tomek, wypierdol się w końcu, no właśnie.
<laughs> Ała, kurwa, nagrobek mnie pierdolił.
Ja pierdolę. O, Tomek jak zwykle bez punktu.
Dobrze.
O, patrz, patrz.
<laughs> A stanął w miejscu.
No to nie mogę z wami lecieć, bo wy jesteście jacyś kurwa z... No...
No nie! Dawid! Kurwa, stój tu, ty!
Idziemy!
Ej, masz fajny kolor włosów, jak Tris, podoba mi się.
Dawaj ser!
Ser pierdoli się do tego.
A ja razem z nim.
Tak!
Nie!
Nie!
Nie można.
Jeb, kurwa. Jeb. Kurwa, <laughs> czekajcie, salto żebym odjebał. Dobra, nieważne, spóźniony jestem w chuj.
Nie ma, nie ma, nie ma.
No i... Zwolnij, zwolnij, zwolnij. No.
Tak! Nie Tomek!
Co ty do mnie masz? Chodź tu, chodź tu. <laughs> Gdzie spierdalasz? Kurwa.
Dawaj!
Rzut Szymonem! O kurwa.
<laughs> Ja nie, jak Dawidek tak wysoko lata? Że kobiety są bardziej aerodynamiczne w tej grze?
<laughs> Sprawdźmy.
Sprawdźmy. Rzućmy karłem przez okno.
Tomeczku, nie rób tego w domu.
Zrobię to w domu.
Wydaje mi się, że na odwrót, o.
O nie!
Ale to easy, kurde, już wiem, o co chodzi w tej grze. Biegniesz, klikasz spację i lecisz w stronę sera.
No co ty nie powiesz?
Ale...
Kurwa, rozwijają to, no.
Kurwa. On wyleciał! Szymon, musimy go łapać!
Kurwa, bo... Ale kamera chujowo strasznie.
Łapcie ten żer!
Ja.
Tak!
No jak zwykle Tomek w tyle.
No tyś... No bo wy jesteście zwykłe rury.
Jesteś zwykły szon.
Dobra, rzuciłem olkiem teraz. No i czemu?
Dobrze, Glor! Dobrze, Glor, dobrze!
Dobrze, dobrze, Glor.
Chodź tu, Tomek, chodź tu!
Chciałem Szymona złapać. Czemu Szymon nie został złapany?
Nie wiem, chłopaki, trzymam Tomka.
Tak łatwo nie złapiesz.
Dobrze! Kurwa!
Kurwa, no nie!
No, tak mnie trzymał, tak mnie trzymał.
Nie!
Chujowo go trzymałeś.
Chujowi jesteście, nie złapaliście tego.
Dawidek strasznie kurwa dziwnie leci, uważam.
<laughs> Dawaj żer!
No.
Ej, a da się jakoś zmienić ustawienia sera? Nie wiem, na przykład, żeby był szybszy?
No nie, bo to byłoby za proste, bo od razu kurwa był na dole i to byłoby bez sensu.
Nie, da się w górę lecieć w chuj.
A tu trzeba próbować łapać w locie.
No bez sensu jest takie łapanie, kurwa, jak on.
S?
Bo on tak łapie, a ja tak nie łapię.
Boli dupa? Boli dupa?
Trochę boli.
Dobra. Ja kocham tę mapę, bo w robocie się uczyłem, jak unikać takich dołów.
Ja nienawidzę tej mapy, bo nie.
Wiem, ty lubisz tą ognistą.
Kurwa, wyjebał mnie z kurwą.
<laughs>
Lecę!
Jak wyjebał?
Kurwa! Ty, ja byłem tak samo wysoko jak Dawidek praktycznie, tylko za nim. Jak zajebiście, kurwa, ty. O tak robisz tak, chycasz kogoś za nogę i spierdalasz. <laughs>
Dobrze, Dawid. No i Tomek jak zawsze w tyle, no.
Chodź, Tomeczku.
Nie no, go wyjebało kurwa w kosmos ten Tomek z tym kurwa Dawidem.
No, ja ci mówię, zobacz na Dawidka, jak przyjrzyjcie się, jak Dawidek lata, to lata bardziej niż my. Nie wiem, czy on ma opływowe kształty, czy co.
No o to chodzi, to jest pojebane.
Nie wiem, sprawdzam. O, dzięki, Dawidku.
Proszę. Widzisz, nauczyłem się latać.
No i patrz na Dawidka w ogóle jak...
On się tak fajnie rozpędza. Ja już obejrzę to, jak Dawidek lecisz, jestem ciekaw.
Ja też, patrzę, jak Dawid leci.
No i patrz, i teraz tak powoli schodzi. No patrz, jak go wywala w górę, ty.
No. No zobacz, jak on kurwa wyskakuje w chuj.
No bo...
Adam Małysz!
Jak on to tak? Czy to trzeba kliknąć spację w idealnym momencie?
Tomek, jeszcze ich dogoniłem.
Nice. Kurde.
Dobrze.
Ej, nie no, to jest wina skina ewidentnie.
Nała. Kurwa.
Uluś, kurwa, wsad prawie zrobiłem na ser.
Kiedy gramy w Gang Beastsy?
Kurwa, na ile Gang Beastsy były?
Na pewno na więcej niż 4. No i czemu on tak lata? Nie, no ten zaraz dwie korony będzie miał. Zatrzymajcie go jakoś. Złapcie go i trzymajcie.
Nie. Nie.
O ty chamie.
A, bo cię wtedy nikt cię będzie trzymał, taki jesteś, tak?
Zachowanie podłe.
Nie no, to, no tak, a mnie nie trzeba trzymać, ja i tak nie dam rady. No i patrz, Crownet drugie ma. Złapcie pacana.
Lecimy do góry, kurde.
O kurwa!
No nie. Co to ma być?
Jestem samolotem.
Ja cię trzymam Dawida, to będę bardziej aerodynamiczny czy coś, kurwa.
Nie wiem, kurwa.
On...
Moje.
Szymon, ale zajebałem cię, kurwa, tak.
No.
Rzuciłem tobą jak szmatą.
Rób.
Dobra, znalazłem dobry sposób na dobry początek. Robisz skok i się wpierdalasz w kogoś.
Lecę!
Nie no.
A Tomek dalej zero.
Teraz jest.
Tomek ma zeza.
Kurwo.
Oj, Tomek,
No bo ja nie lubię sera, no.
Lecę!
Rzuciłem Dawidem do sera, dosłownie, kurwa. Nie udało się tym razem.
No czekałem już ten ser na...
Dobra, do połowicznie się udało. Dobra.
Lecisz!
Kurwo, no! Glorp! Ty śmieciu.
Dobrze!
Moje! Moje!
Dobrze!
Przepraszam, czemu ja nie mam Dawidka, tylko Szymona łapię? To nie tak miało być.
Nie wiem. Czemu moja postać jest tak wolno spadająca?
Bo jesteś... Masz cięższy metal.
No i powinien szybciej spadać.
No bo to jest na odwrót.
No a jak już szybko spadnę.
O kurwa.
<laughs> Ja widziałem tylko Szymona, kurwa, lecącego i takie: o kurwa.
Podjebałem mu.
A go wyjebało to.
Ale na zimowej szybciej tak spada lód. Znaczy lód, ser.
No bo krótsza mapa też jest. No jak on to robi? On tam... <laughs>
Puść to, puść to, puść to. Sąsiedzie!
Musi... Kurwa. No i znów jestem za wolny.
Mam!
Jak szybko. No i Szymon też ma 0 punktów, pragnę zobaczyć.
Dobra, Dawidku nie łap, Szymonowi trzeba dać. Tomka trzymamy.
Lecisz!
Największy problem jest taki, że to ja <laughs> Szymonem pizd. No kurwa!
Dobrze. Jak tam, Tomek, jak się czujesz?
Jebać cię, Szymon.
O tak.
Oj, tak, tak.
No i ja też klikałem!
To nie klikaj jak idiota, tylko trzymaj.
Co to zmienia? Mojemu się ręka nie zaciska.
Dużo.
No, to się trzyma, a nie klika.
No, to się klika.
No właśnie, bo nie zaciska mu się ręka, bo kurwa nie trzymasz. Jak klikniesz, to nie przytrzymasz teraz.
Bo się liczy dobra zabawa, tryhardzi pierdoleni, kurwa. Trzymają, kurwa.
O!
Śmiecie. Nic tylko trzymają, kurwa.
Szymona za fiuta, dokładnie.
O.
Dawida za jego włosy piękne.
Lecimy!
Jak nie wróciłem.
O, Szymon mnie wybustował.
To prawda.
O kurwa!
Wybustować jak cię wybustowałem?
Nie!
Jej, ale salto, żem tam odjęł. Ty, a
Jak zajebał!
No.
czekaj.
Co?
A jak się przytrzyma spację, to się dalej skacze, czy nie? O. Kurwa, <laughs> mój typ się wyjebał po prostu, jak przytrzymałem spację.
Do ognia!
Wracaj, kurwa!
Kurwa, ale ta kamera czasem się tak spierdala.
O nie! On ma dwa!
<laughs>
Patrzcie, tryhardować zaczął.
No.
Nieprawda, wcale nie trzymam myszki.
No, w końcu się nauczył, kurwa.
No Glorb i tak mnie przegania, no.
Dobrze, dobrze, Glor.
Nie mogę być niżej niż Tomek.
No. Bardzo dobre podejście.
Lecę!
Kurwa, on poleciał jak pojebany.
No ale... Dawidek bez kitu jest jakiś szybki, <laughs> kurwa.
O kurwa.
Miota nim jak szatan.
O kurwa!
Nie.
Nie no, Szymon, Szymon, musisz nadrobić, Szymon, nadrabiasz.
Wiem, wiem.
Nie złapiesz mnie.
Jesteś pewien?
No. Kurwa! <laughs> Kurwa! I mu się wturlało pod nogi, kurwa. Kurwa. Puść mnie. Halo, pan Królewicz, kurwa, rycerza bije.
Dobrze, dobra.
Dobra, zabawa się skończyła. Chodź, panno młoda.
O!
Idziemy do...
Dziołchę wziął, ale dziołchę ma.
Kurwa, ty ser.
Wypierdalaj.
No nie wierzę.
Ale go pociąłem.
Dobra, Glor. Rozpędźmy tą maszynę. Kurwa, jak mną rozpędził! Jak ja serem pizgnąłem dzięki tobie, Szymon. Ale go kurwa złap, no! Mój typ go złapać nie umie. No ta gra jest
S?
Moje!
kurwa...
Moje!
Ta gra jest kurwa zbagowana cała. W ogóle ona nie ma sensu. Rycerz nie ma rąk.
Nie ma rączek, nie ma sera.
No właśnie kurwa wiem i to bo... No kurwa!
Jakbyś miał skina szczura, to byś leciał tego sera jak pojebany.
Właśnie, Tomeczku, złego skina kupiłeś.
Obrażam się na tą grę, a ty idziesz ze mną.
Złego skina kupiłeś.
No kurwa, wydałem na niego 7 zł, coś takiego, kurwa. Było najgorzej wydane 7 zł w moim życiu, kurwa.
Prawda?
Polecam.
Ale się trzymaliśmy pięknie przez chwilę za rączki.
Się spierdalać, kurwa, ja biegnę sam, bo to oszukujecie.
<laughs> Ty, bo Tomek nas zostawił, chłopaki.
Smutny rycerz.
Nie, Tomek.
Dobra, ja teraz nadrobię to jeszcze, zobaczycie. Tylko nie podnoście sera czasem.
<laughs>
Kurwa, lecę!
Co nie robicie?
Gdzie kurwa leci? <laughs> Dawidku?
Mhm.
Leć! Ła, tam był ser. Ty, Tomek tutaj! <laughs> Co tu robi Tomek?
Ale kurwa.
Ten set i ja spierdalam.
Ostatni set, mówisz?
No.
Czyli tak zwany golden goal. Kto go wygrał, wygrał wszystko.
Nie, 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 ty tutaj kurwa.
Easy.
Tomek i tak nie wygrasz.
No ty kurwa, uwierz we mnie. Czemu wszyscy mają po jednym, mają zero?
No, jak zwykle to bez punktów. Klasyka.
Klasik.
Może posmakujesz. Później mam plecy. Chcesz o smaku waniliowym czy kartoflowym?
No, Dawidka ktoś coś gada.
Ale go podciąłem! Jak go podciąłem!
No kurwa, puśćcie mnie! Kurwa! Więcej z wami nie gram.
Dlaczego?
Bo kurwa! Mają ciąg na ser jak chuje jebane. Nie wiem, co ma jedno do drugiego, ale chuj.
Jak szczur do Szymona.
Jak Szymon do szczura. No, on gwiazdy robi w powietrzu i łapie ten ser. No co to ma być? Co wy robicie takiego, że nie dość, że jesteście szybsi, to jeszcze macie ręce, kurwa.
Jestem samolotem.
Ja napierdalam gwiazdy, ja napierdalam gwiazdy.
No i jak? Jak? Nie! Ty nie idziesz, kurwa, ty nie!
Puść mnie.
Ty, kurwa, nigdzie nie idziesz.
Do gwiazdy napierdalać, wypierdalaj mi stąd.
Szymon będzie wygrywał to teraz, kurwa. O. No kurwa, już leciał do mnie ten ser. Dobra, mam dość. Kurwa, nigdzie nie idziecie, Dawid. Kurwa, kurwa, stać, stać policja. I czemu wy się wyrwaliście?
Dobra. Bo napierdalam gwiazdy.
Taniec z gwiazdami.
Uuu!
Chuj,
Myślałem, że to Tomek złapał. Przyznaj, że ty tak ładnie wjechałeś i zabrałeś im.
przynajmniej przyjebałem Szymonowi w łeb, kurwa.
Nie, ja.
Kurwa, puść mnie.
Jak to się dzieje? I moja postać tak nie umie.
Było wydać te 7 zł? To nie jest gra pay to win, to jest pay to lose.
Kurwa. Przynajmniej kurwa nie wyglądam jak bot w trybie na boty.
O nie!
No przecież moja postać to...
Ej?
Kurwa... Chuj.
Ile Tomek ma już tą grę?
Kurwa, 5
Zero.
15 minut więcej?
minut więcej niż oni. 5, kurwa, co ty mówisz 15?
5.
Już nie przesadzaj.
Aż tak dobrze to nie ma.
No puść to!
Dalej zero, dalej zero.
Dobra, full kontrola.
Do jaja go, do jaja!
No i czemu mnie podbiło do góry?
Nie, nie, kurwa.
Tak!
Tomek, musisz trzymać myszkę jak coś.
Tomek mój monitor.
Mute pajaca.
Nie, nie.
That's too easy, kurwa.
No widzisz, wystarczy myszkę trzymać.
No i co, teraz fajnie ci, jak trzymam kurwa ciebie?
Wiesz?
O kurwa, kamera mi się rozjebała, chwila. O.
Napierdalałem gwiazdy. Łatwo.
A pierdolę, ten kurwa jest tryhardem.
Jakim tryhardem? Po prostu jest śmiesznie. Pierdalam jakieś kurwa salta różne.
No, kolejny kurwa tryhard.
O, Glor! Każdy, kto złapie, to tryhard oprócz Tomka, co nie?
Tak, bo ja mogę.
No nie, kurwa. Ale...
Bo wy nie chcecie się łączyć w jedną zbitą kulę, kurwa tryhard.
Iu!
No.
To Dawidek się nie łączy z nami, my lecimy w trójkę.
I patrz tą kobitkę. Dawid tylko spację, kurwa. No ja pierdolę, mnie wyjebali, kurwa. Jeszcze nie wiadomo, tryhardy pierdolone, kurwa. Pozbyli się mnie. Wiedziałem, że tak się skończy łączenie z wami w parę.
Lecimy samolotem!
O kurwa, ale lecę! O kurwa! To ma drugi!
Tryhard.
Tryhard pierdolony.
Tryhard.
Chyba wy. Odczepić się ode mnie.
O kurwa.
Kurwa, ale go popchałeś. O nie! O nie!
Nie.
Tryhard jebany!
No, tryhard.
Easy. Już odkryłem taktykę. Nie dać się wypierdolić. Dobra, ten miał farta akurat.
Dobrze wyliczone. Wszystkie wektory tutaj, wiesz, kurwa. Siła, pęd.
Rzuciłem to, Tomeczku, daj radę. Uda ci się.
Kurwa!
Kurwa!
Za mocno. Za mocno żeś mną pizgnął, człowieku.
Chodź tu!
Puszczaj!
Kurwa, puszczaj!
Spuszczaj się do mordy, tak.
No i on wygrywa to!
Mam!
No kurwa!
Tak, Dawidek.
Dobrze, Dawid, dobrze.
Ja to miałem.
Bo ten tryhard nie może dostać.
Jak poleciał!
<laughs> Szymon mnie kurwa! No i wygrał,
Zobaczyłem!
Zgadza się.
no.
Dobra.
Chuj w dupie.
No ostatni set, nie?
No tak, ostatni set.
Lecę!
Chuj w dupie.